Trzy proste, przecinające się w sposób przedstawiony na rysunku, tworzą trójkąt ABC. Uzasadnij, że trójkąt ABC jest równoboczny. Czyli trójkąt ABC będzie równoboczny, gdy suma wszystkich kątów będzie 180, czyli w każdym trójkącie, oraz każdy kąt wewnętrzny tego trójkąta wynosi 60 stopni. I będziemy udowodniać, że miara kąta C przy wierzchołku C 60, przy wierzchołku A 60 i przy wierzchołku B będzie 60, to wówczas udowodnimy, że trójkąt ten wskazany jest trójkątem równobocznym. Zauważmy, że mamy 120, tutaj jest kąt przyległy do kąta 120 stopni, czyli już tutaj możemy napisać, że to jest 60 stopni. Dlaczego? Krótko uzasadnimy. Miara kąta A przy wierzchołku A wewnętrznym jest równa 60 stopni i uzasadnienie, gdyż, jak wspomniałem, są to kąty przyległe, czyli kąt przyległy do kąta 120 stopni. A dlaczego akurat 60? Bo jak wiemy, suma kątów przyległych wynosi 180 stopni. Czyli mamy już miarę kąta wewnętrznego A przy wierzchołku A 60 stopni. Zauważmy, że miara kąta przy wierzchołku B wynosi alfa. To jest alfa. Te kąty są wierzchołkowe. I tak zapiszmy. Czyli to się równa alfa, gdyż kąt wierzchołkowy z kątem alfa. Te kąty są wierzchołkowe. Ponadto z treści zadania, z rysunku, wiemy, że miara kąta przy wierzchołku C wynosi alfa. Ponadto przypomnijmy, że suma kątów w trójkącie wynosi 180 stopni. Wykorzystajmy to. Suma, czyli dodajmy te wszystkie kąty. Alfa dodać alfa, dodać 60 stopni. Suma wszystkich kątów ma być 180 stopni. Alfa dodać alfa, wyrazy podobne, czyli to jest 2 alfa, dodać 60 stopni, to jest 180 stopni. Przenosimy 60 stopni na prawą stronę równania, czyli odejmujemy od obu stron 60 stopni. Będziemy mieć 2 alfa, przenieśliśmy 60 na drugą stronę, czyli 180 minus 60 w pamięci to jest 120 stopni. Podzielimy obie strony równania przez 2, niewiadomą stojącą przy alfa. Czyli będziemy mieć alfa równa się 120 na 2, to jest 60 stopni. I wykazaliśmy, że kąt wewnętrzny beta jest 60 stopni i C również 60. Czyli z tego wynika, że tutaj możemy sobie dopisać miara kąta alfa równa się 60 stopni, co wcześniej wypisaliśmy. Dlaczego? Miara kąta przy wierzchołku B alfa, a alfa wiemy, że to jest 60 stopni. Miara kąta przy wierzchołku C alfa wynosiła, czyli 60 stopni. Zatem z tego wynika, że trójkąt ABC jest równoboczny. Wszystkie kąty wewnętrzne wynoszą 60 stopni. Uzasadniliśmy, że trójkąt ABC jest równoboczny.